Helenę ze snu wybudził natarczywy dźwięk budzika. Westchnęła smutno, wstała z łóżka i podeszła do lustra. Tak. Tylko 22, ale wyglądasz na co najmniej 30. Helena podsumowała swoje odbicie w lustrze surowym spojrzeniem. Wiedziała, że jej wynędzniały wygląd był spowodowany częstym brakiem snu i ciężką pracą. Następnie, znajdując siłę na uśmiech, pospiesznie zaparzyła kawę. Helena przyjechała do dużego miasta z prowincji i zamieszkała w starym mieszkaniu, które wynajmowała od kilku miesięcy. Wcześniej mieszkała w hostelach. Oczywiście jej obecne lokum nie było idealne, a czynsz z miesiąca na miesiąc stawał się coraz wyższy. Helena, z trudem wiążąc koniec z końcem, błagała właściciela, aby wstrzymał się z czynszem i pozwolił jej stanąć na nogi. Ale do właściciela nie dało się przemówić, w dupie mam twoje problemy, moja droga. Jak ci się nie podoba, to się wyprowadź, ale spłacaj długi. A jak nie, to wynoś się i wracaj na swoje zadupie. Nie odmawiam płacenia. Proszę tylko o odrobinę ulgi, wiesz. Helena odpowiedziała szlochając. Przestań mi opowiadać bajki. Opóźnienia. Odroczenia. Zmienię zamek w drzwiach, a rzeczy oddam ci dopiero po spłaceniu długów. Powiedział właściciel do dziewczyny, która wychodziła do pracy. Ze łzami w oczach dziewczyna wyskoczyła na ulicę i pospieszyła do najbliższej stacji metra. W swojej wiosce była znana jako dobra krawcowa, ale nie znalazła zastosowania dla swoich talentów w metropolii, więc jak wielu przybyszów podjęła pracę jako kelnerka w kawiarni. Pomimo niewielkiej pensji, Helena lubiła swoją pracę. Tym bardziej, że otrzymywane napiwki mogła zabierać dla siebie. Zawsze wystarczało na kilka kanapek rano i kubek gorącej zupy wieczorem. Wadą był 12-godzinny dzień pracy i względna odległość między kawiarnią a jej obecnym miejscem zamieszkania. Dlatego każdego ranka musiała pokonywać długą drogę do pracy. Ponieważ Helena miała mnóstwo czasu w drodze, najczęściej czytała książki lub słuchała muzyki na słuchawkach. Ten poranek oczywiście nie był wyjątkiem, a życie prowincjonalnej dziewczyny toczyło się jak zwykle. Ponieważ był poniedziałek, powóz był zapakowany jak śledź w słoiku. Helena zwyczajowo zajęła miejsce przy oknie i przygotowała się do delektowania nową kompozycją muzyczną. Nagle jej uwagę przykuł hałas dobiegający z przeciwnej strony wagonu. Wsłuchała się uważnie i wychwyciła urywki rozmowy, która zdawała się toczyć wysokim tonem. Helena odwróciła się i zobaczyła dziwny obrazek. Chuda, siwowłosa staruszka, trzymając się jedną ręką poręczy, spoglądała z nadzieją na grubo wyglądającego młodego mężczyznę, który z wyglądu przypominał pracownika biura planktonowego.
W wolnej dłoni ściskała bukiet czerwonych goździków, do których z niewiadomych przyczyn podchodziła z dużą rezerwą. Dlaczego miałabym ci ustąpić? A co z wiekiem? Tak przy okazji, mam jeszcze 8 godzin w biurze, powiedział facet głośniej niż powinien. Muszę tylko usiąść, żeby trochę dojść do siebie. A potem ustąpię ci miejsca, powiedziała starsza kobieta, blada, której schorowane, wynędzniałe spojrzenie nie mogło nie wywołać niepokoju i współczucia. Wiesz co, babciu? Jeśli nie masz siły, to zostań w domu. Nie wsiadaj do metra i nie psuj nastroju normalnym ludziom, powiedział z irytacją kierownik biura. Biedna staruszka czuła się upokorzona i potraktowana w ten sposób, a jej głowa była zamglona, a nogi się trzęsły. Trudno powiedzieć, jak udało jej się utrzymać równowagę, ale nie ma wątpliwości, że kosztowało ją to wiele wysiłku. Nie mogąc dłużej pozostawać biernym obserwatorem, Helena wstała zdecydowanie i biorąc staruszkę pod łokieć, powiedziała: chodź, zajmij moje miejsce. Odpoczniesz i dojdziesz do siebie. Ja i tak muszę niedługo wyjść. Och, bardzo dziękuję. Nie wiem, jak ci dziękować. Powiedziała kobieta ze łzami wdzięczności w oczach. W odpowiedzi Helena uśmiechnęła się tylko i spuściła oczy w zakłopotaniu. No proszę, znowu pojawiła się kolejna dobrodziejka. No to teraz stój na baczność, a ta babcia będzie siedzieć jak królowa. Rzuciła za Heleną pracownica biura. Ale dziewczyna wcale nie usłyszała ostatnich słów kłótliwego jegomościa, bo uspokoiwszy staruszkę, zapytała ją, dokąd się wybiera. Jak ci to powiedzieć, moja droga? Mam tak ciężki dzień, że trzeba było zrealizować plan, dawno go nie widziałam. To już miesiąc albo i więcej. Starzeję się już i nie wiem, kiedy znów się zobaczymy. A po drugie, muszę jechać gdzie indziej. Tylko Bóg daje mi siłę na wszystko, odparła staruszka. W twoim stanie lepiej byłoby zostać w domu. Niech twój Paweł sam cię odwiedzi. Po co miałby bez powodu niepokoić taką starą matkę? Helena powiedziała z uśmiechem. W odpowiedzi staruszka natychmiast pociemniała, a po jej twarzy popłynęły łzy. Dziewczyna spojrzała z niepokojem na staruszkę i dopiero wtedy dostrzegła coś, czego nie zauważyła od razu. Chodziło o to, że liczba goździków w skromnym bukiecie, który ściskała staruszka, była parzysta. Świadomość sytuacji, w jakiej znalazła się staruszka, ugodziła Helenę w serce, wzbudzając w jej duszy falę współczucia. Teraz zrozumiała smutek staruszki, która była w drodze na cmentarz, aby odwiedzić swojego zmarłego syna, być może po raz ostatni. Tak bardzo współczuła biednej kobiecie, że nie mogła znieść bólu serca i zgłosiła się na ochotnika, aby jej pomóc. Mam na imię Helena.
Pracuję jako kelnerka w kawiarni. Swoją drogą, gdzie pani wychodzi? Zapytała, wiedząc w głębi serca, że kierownik nie pochwali jej inicjatywy. Ale z drugiej strony ciężko pracująca dziewczyna uzbierała w ostatnich miesiącach sporo wolnego z racji tego, że przepracowała 2 tygodnie bez weekendu, zastępując chorego partnera. Miło mi cię poznać, kochanie. A ja nazywam się pani Irena. Właściwie, jeśli się nie mylę, muszę jechać na następną stację. Wie pan, będę bardzo wdzięczna za pomoc, odpowiedziała starsza pani, której wychudzone ciało skurczyło się, jakby gromadząc siły do dalszej podróży. Jak mogłeś pozwolić jej iść samej? Jest u kresu sił. Zgubi się, biedactwo. Pomyślała Helena i pewnie wzięła staruszkę pod łokieć. Już wcześniej stanowczo stwierdziła, że jeśli nie pomoże kobiecie, sama straci do siebie szacunek. W końcu nadszedł konieczny przystanek, a wagon zwolnił i zatrzymał się na platformie dla wsiadających. Kobiety ostrożnie wyszły z wagonu, przeszły przez metro i znalazły się na ulicy skąpanej w jesiennym słońcu. Mimo że miejski cmentarz był na wyciągnięcie ręki, dotarcie do niego zajęło Helenie i jej towarzyszce co najmniej godzinę. Wiesz, kochanie, uczyłam tak wiele dzieci, wyszkoliłam tak wiele z nich. Ale nie miałam wystarczająco dużo czasu dla mojego syna. Wiesz, jak to jest pracować jako nauczyciel. Jest góra zeszytów ćwiczeń. Samouczków. Podręczników. Podręczników. Ale nie poświęcałam mojemu synowi zbyt wiele uwagi. Wyrósł więc na chłopczycę, powiedziała po krótkiej przerwie pani Irena. Helena, widząc, że kobieta musi się wygadać, nie przerywała jej. Jak się okazało, mąż Ireny zginął na budowie wiele lat wcześniej, gdy ich pierwsze dziecko miało zaledwie 3 lata. Winne było karygodne zaniedbanie, w wyniku którego robotnik budowlany spadł z liną, która wysunęła się z mocowania. Irena nie chciała ponownie wychodzić za mąż. W jej życiu pojawiali się oczywiście mężczyźni, ale żaden z nich nie zajął miejsca zmarłego męża. Pozbawiony ojcowskiej ręki i uwagi mały Paweł z zazdrością patrzył na pełne rodziny, w których ojciec był głową i oparciem dla wszystkich. Chłopiec dobrze radził sobie w szkole podstawowej i gdyby tylko chciał, z łatwością mógłby zostać prymusem. Ale gdy zbliżał się do wieku dojrzewania, w pol zaszły zmiany, które zmieniły go w wilka z pretensjami do świata. Jednym z powodów było to, że opuścił się w nauce i spędzał dużo czasu na ulicach. A potem wmieszał się w złe towarzystwo i wpadł na śliskie zbocze. Chłopiec uzyskał wykształcenie średnie tylko dzięki staraniom swojej matki, która w porę wzięła syna pod swoje skrzydła i zapewniła mu miejsce w klasie, w której była wychowawczynią. Paweł z hukiem ukończył szkołę. Niestety chłopak nie chciał kontynuować nauki i zamiast tego zaangażował się w nie do końca legalne działania związane z hazardem. W konsekwencji popadł w szereg problemów z prawem, a następnie rozwiódł się ze swoją żoną, z którą Paweł nie miał dzieci.
Przez cały ten czas relacje Paula z matką pozostawały napięte. Dopiero na krótko przed tragiczną śmiercią mężczyzna w końcu opamiętał się i podjął nawet nieśmiałe próby pojednania z panią Ireną. Paweł dostał stałą pracę i był zdeterminowany, by zmienić swoje życie. Niestety los zdecydował inaczej i pół roku temu odebrał życie synowi pani Ireny. W samochód Pawła uderzyła ciężarówka prowadzona przez nietrzeźwego kierowcę, który wjechał na nadjeżdżający pas ruchu. Pomimo wszelkich wysiłków zespołu reanimacyjnego, mężczyzna w samochodzie zmarł na miejscu. Kierowca ciężarówki został oczywiście ukarany, ale nie przyniosło to satysfakcji pogrążonej w żałobie matce. W ten sposób, zrządzeniem losu, Irena została sama na świecie. Koleżanki i byli uczniowie wspominali ją rzadko, coraz częściej ograniczając się do kartek z życzeniami na Dzień Nauczyciela. Po wysłuchaniu pani Ireny, Helena otarła łzę i pogłaskała czule staruszkę po ramieniu. Tymczasem staruszka, jakby czując niewidzialne wsparcie, powiedziała, a niedawno zadzwonił do mnie notariusz i powiedział, że musimy się spotkać. Nie wiem, czego jeszcze ode mnie chciał, powiedziała zdumiona Irena. Helena potrząsnęła współczująco głową, litując się nad biedną staruszką, która tyle wycierpiała. W końcu kobiety zbliżyły się do cmentarza. Staruszka, pewnie poruszając się między grobami w różnym wieku, zaprowadziła ją do grobu syna. Tam położyła skromny bukiet przy wzgórzu grobowym i powiedziała cicho, cóż, przyszłam cię zobaczyć, Paweł. Jak się masz, kochanie? Po tych słowach staruszka podeszła do krzyża i wytarła szmatką zdjęcie syna przymocowane do jego drewnianej podstawy. Helena, czując niezręczność chwili, odsunęła się na bok, z trudem powstrzymując się od płaczu. Pani Irena, dla której w tym momencie cały świat przestał istnieć, nie przestając płakać, przekazała synowi najnowsze wieści. Staruszka nie zapomniała o Helence, którą nazywała swoją wybawicielką. Pomimo tego, że właścicielka kawiarni negatywnie zareagowała na jej telefon z prośbą o dzień wolnego, Helena poczuła ulgę w sercu, bo wiedziała, że postąpiła słusznie. Szóstym zmysłem wiedziała, że pogrążonej w żałobie kobiecie nie zostało wiele życia i że mogła to być jej ostatnia wizyta przy grobie syna. Z drugiej strony zdawała sobie sprawę, że jeśli nie zapłaci dziś czynszu, będzie musiała spędzić noc na dworcu. China nawet nie wątpiła, że chciwy właściciel kawiarni nie da jej dziś ani grosza, więc postanowiła w ogóle nie pokazywać mu się na oczy. Życie w Megapolis było bardzo ciężkie dla dziewczyny z prowincji i nie po raz pierwszy złapała się na myśli o powrocie do rodzinnej wioski, gdzie było dużo pracy. Z dręczących myśli wyrwał ją nieśmiały głos pani Ireny, chodź, moja droga. Dziękuję. Dość już nagadałam się z synem, teraz mogę umrzeć. Nie ma mowy, pani Ireno. Trzeba jeszcze żyć i żyć.
Powiedziała Helena, której serce, po słowach staruszki, boleśnie się ścisnęło. Teraz, zgodnie z planem, w drodze powrotnej Helena i Irena zajechały do kancelarii notarialnej. Imponujący mężczyzna wyszedł im na spotkanie i natychmiast zaprosił gości, by usiedli. Następnie, postanowiwszy nie odkładać sprawy na później, notariusz powiedział: pani Lipnicka, proszę przyjąć kondolencje z powodu śmierci syna. Ale nie dlatego do ciebie zadzwoniłem. Faktem jest, że na krótko przed śmiercią Paweł postanowił przekazać ci swój garaż, znajdujący się w spółdzielni garażowej Central. Ponieważ miał czas na podpisanie niezbędnych dokumentów, gratuluję ci uzyskania prawa własności do tej nieruchomości. Och, mój drogi człowieku! Po co mi ten garaż? Nie mam samochodu i nie mam już zdrowia, powiedziała ze smutkiem pani Irena. Notariusz jednak nie przejął się tym aspektem. Wręczył dokumenty skonsternowanej staruszce i dał znać gościom, że mogą odejść. No to wszystko, pani Ireno. A teraz odprowadzę panią do domu i zajmę się interesami. Powiedziała Helena, gdy opuścili duszne biuro notariusza. O nie, moja droga. Nigdzie cię dziś nie puszczę. Jestem samotna, a to duży dom. Może zostaniesz ze mną. I nie zapominaj, że nie zapłacę ci ani grosza za nocleg. Więc nawet o tym nie wspominaj. Powiedziała staruszka, patrząc pieszczotliwie na swoją towarzyszkę. Helena próbowała taktownie odmówić, ale staruszka twardo obstawała przy swoim i w końcu przekonała nową znajomą do pozostania. Trudno powiedzieć, co skłoniło Helenę do tego kroku. Może nie chciała spędzić nocy na ulicy, a może żal jej było samotnej staruszki, która na całym świecie nie miała nikogo, kto mógłby jej pomóc. Tak więc, dzięki łatwej ręce pani Ireny, Helena zaczęła z nią mieszkać. Warto powiedzieć, że wraz z pojawieniem się tak troskliwej i opiekuńczej lokatorki, staruszka dosłownie rozkwitła na jej oczach, a jej nadszarpnięte zdrowie znacznie się wzmocniło. Pracowała w kawiarni jak wcześniej i wkrótce spłaciła dług chciwemu właścicielowi wynajmowanego mieszkania wraz z odsetkami. Grzecznie odrzuciła jednak propozycję ponownego wprowadzenia się, ponieważ mieszkała teraz z kobietą, którą uważała za najbliższą osobę na świecie. Tak musi być w życiu, gdy bratnie dusze spotykają się i czują wzajemne przyciąganie. Pani Irena i Helena spędzały razem czas w kuchni, spacerowały po zacienionych alejkach parku, a wieczorami oglądały rodzinne fotografie. Rok mijał szybko, pełen odwiecznych kłopotów i zmartwień. Niestety, mimo starań Heleny, stan zdrowia Ireny z dnia na dzień zaczął się pogarszać. Pieniędzy na leki i badania lekarskie było katastrofalnie mało i wtedy kobieta przypomniała sobie o stojącym bezczynnie garażu syna.
Co ty na to, kochanie? Wynajmijmy go z prawem wykupu? Ani ja, ani ty go nie potrzebujemy, ale przynajmniej będzie wiernie służył ludziom. No i będzie z czego płacić, zasugerowała staruszka. Zgadza się, pani Ireno. Myślę, że to słuszne posunięcie. Tylko przed oddaniem dobrze byłoby go wyczyścić, powiedziała pani Helena. Wszystko zostało powiedziane i zrobione. Pierwszego dnia wzięła od Ireny klucz do garażu i zabrała się do pracy. Oczywiście, tak jak się spodziewała, w pomieszczeniu było mnóstwo rupieci. Było tam wszystko. Od podkładu dla pierwszoklasistów po stare opony samochodowe i sprzęt wędkarski. Nagle, za stołem warsztatowym z narzędziami, dziewczyna zobaczyła zgrabne drewniane pudełko, kilkakrotnie owinięte sznurkiem. Odcinając sznury, Helena zdjęła wieko i z zaciekawieniem zajrzała do środka. To, co zobaczyła, zaparło jej dech w piersiach i przyprawiło o zawrót głowy. Rzecz w tym, że pudełko było wypełnione po brzegi zawiniętymi w papier pieniędzmi. Otrząsnąwszy się z początkowego podekscytowania, ponownie obwiązała pudełko sznurkiem i udała się do domu starszej pani. Kiedy opowiedziała pani Irenie o swoim znalezisku w garażu, do oczu biednej kobiety napłynęły łzy. Już w świetle lampy, przyglądając się bliżej, pani Helena znalazła na dnie pudełka jakiś papier. Biorąc go do ręki, zobaczyła, że jest to kwit z biura bukmacherskiego na dużą sumę, wystawiony na Pawła. Helena pokazała go Irenie, a staruszka zrozumiała wszystko bez słów. Dziękuję ci, mój synu. Za wszystko. Wyszeptała kobieta i cicho zapłakała. Jej zmarły syn był hazardzistą i często obstawiał na wyścigach. Paul nigdy nie miał zbyt wiele pieniędzy, ale najwyraźniej na krótko przed jego tragiczną śmiercią los wciąż się do niego uśmiechał i podarował mu ogromną wygraną. Trudno powiedzieć, dlaczego Paul trzymał pieniądze w garażu. Najprawdopodobniej bał się trzymać wygrane w wynajmowanym mieszkaniu, ponieważ nie miał własnego miejsca. W ten sposób po swojej śmierci mężczyzna nieświadomie pomógł swojej matce utrzymać się przy życiu i wzmocnić jej zdrowie. Za pieniądze Pawła Irena przeszła leczenie w prywatnej klinice. Trzeba przyznać, że po wszystkich zabiegach i miesięcznej rehabilitacji uzdrowiskowej staruszka poczuła się znacznie lepiej. Ale to nie wszystko, bo dzięki pieniądzom syna pani Irena pomogła Helenie zrealizować jej wieloletnie marzenie. Dziewczyna zawsze chciała prowadzić własny zakład krawiecki. Teraz Helena nie pracuje już w kawiarni, ale prowadzi własny biznes. Pani Irena uważa troskliwą i pracowitą dziewczynę za swoją adoptowaną córkę i przy każdej okazji mentalnie dziękuje synowi, który zdaniem staruszki na pewno czuwa nad nimi z nieba. Taka jest ta historia. Podziel się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia wkrótce.